Cześć! Przed chwilą nagrywałam, ale postanowiłam jeszcze nagrać mojego 18-letniego pieska. Właśnie dzisiaj, jak oglądasz ten film, a nie oglądałeś poprzedniego, to dzisiaj kończy 18 lat. Bazyl. Już nie dosłyszy, nie dowidzi w swoim świecie w dużej mierze, no ale w dalszym ciągu chodzi bardzo, bardzo powoli. No i często jest w swoim świecie, tak jak teraz. Coś nasłuchuje. Idzie sobie powolutku. Bazylku. No. <laughs> Coś usłyszał, ale nie wie gdzie. Cześć, kochanie. Cześć, śliczności ty moja. Także dożyliśmy sędziwego wieku. Coś tam słyszy. Jakieś dźwięki. Co, kochanie? Ach, piękny, coraz mniejszy. Od razu przy okazji pokażę. O, nie widać. Pokażę tobie, jaki tu piękny ogród pod balkonem. Jest prześliczny. Był to najpiękniejszy balkon, ogródek pod balkonem na wiosnę, a teraz latem też jest najpiękniejszy. Ale wróćmy do mojego, o, widzicie, i stoi. <laughs> I czeka. <laughs> No i tak. Moje kochane obon. Zobaczymy, jak długo będzie ze mną. No. Zobaczymy. Cały czas jest to nauczyciel cierpliwości, pogody ducha. Piękny nauczyciel łagodności, wybaczania. No, piękna dusza, która towarzyszy mi nie pierwszy raz, jesteśmy razem. <laughs> No i sobie poszedł. Przyszedł w ogóle do mnie przez brata. Brat go przygarnął. Ja wtedy nie byłam gotowa na psa. Jestem kociarą. Ale go wzięłam i to jest, mówię, jedna z ważniejszych decyzji w moim życiu. Cały czas mnie uczy. Dzisiaj dostał ode mnie kurzą łapkę. Pierwszy raz dostał, bo chciałam mu coś naturalnego, jakiś przysmaka dać. <laughs> Najpierw obwąchał, zostawił, a potem latał <laughs> chyba z 15 czy 20 minut po całym domu z łapką w pysku. Ostatecznie nie wiem, czy ją zjadł, <laughs> bo potem ją widziałam na jego legowisku, więc nie wiem, czy zostanie jego przysmakiem. Ale no zobaczcie, jaki to piękny pies. Piękny pies. Najpiękniejszy.
No, dużo przeżyliśmy razem. On podróżuje razem ze mną, w podróży go wzięłam. No i od tego 11,5 roku jest ze mną, towarzyszy mi. Podróż się zmieniła. Podróżowałam jeszcze na początku stopem, podróżował razem ze mną. No, prześliczny pieseczek. Ojej. Także, no dobra. Przeżyliśmy razem sporo i zobaczymy jeszcze jak długo razem. Znaczy teraz już zatrzymuję się. Jeszcze nie jest to koniec podróży, ale z Bazylem jak najmniej, bo już mu ciężko schodzić po schodach i chodzić. Widzicie, jak powolutku idzie. Bardzo i tak, no i tak sobie zatrzymuję i tylko węchem różne rzeczy sprawdza. No i idzie za mną. <laughs> Idzie za mną. W dużej mierze. O, piękny. O, podchodzi. Będzie tej kupa liści, to na pewno podejdzie i obwącha. No, prześliczny. Już nie szczeka. <laughs> Bo był czas, że trochę szczekał, ale on zawsze był cichym psem. Szczekał jedynie jak gdzieś były zamknięte drzwi. Ale może dlatego, że teraz nie ma zamkniętych drzwi, to może dlatego nie ma potrzeby. Większość czasu już przesypia. No, spacery są już raczej krótsze niż dłuższe. Ale też właśnie on też mnie uczy takiego zatrzymania, takiej powolności. Czyli kroczenia powolność. No, boski pies. Także dzisiaj tak będziemy powoli sobie świętować. No, kawał życia, 18 lat. A powiem wam szczerze, że do jego śmierci przygotowuję się od 6 lat. Bo tak jakoś i trochę czułam, no już miał 12 lat. Był dalej w formie, ale ja czułam, że może być różnie. Cieszę się, że jest dalej ze mną. Aczkolwiek są momenty różne. Są też momenty trudne. No jak to ze starszym stworzeniem czy istotą, bo ze starszym człowiekiem też jest czasami różnie. Także różne są momenty. O, bon, no nic. Dam ostatnie podejście. Niech podejdzie to moje boskie stworzenie. No, tak się nacieszam jeszcze nim. Co, kochanie?
No co? Słoneczko ty moje. O, bon, tak. Dotknęłam go, to się... No. <laughs> A ile sierści zostawia sierść, to... <laughs> No, no dobra. Ostatnie. Co, Bazylku, wracamy powoli. No, już powoli kierunek odwrót. No nic. To tak tyle. Pozdrawiam cieplutko z 18. urodzin Bazylka. Pa!